Rozdział ósmy. Wrogość. Trzy godziny do świtu. O kurwa.
Odejdź ode mnie!
Elo.
Elo Tobex. O kurwa, widziałaś to?
Nie!
Użyj tego!
Co jest? O kurwa. O kurwa.
No to było pojebane, stary. Wiesz co chodzi?
Kurwa!
Kalaszek nerwy.
Dziękuję.
No! Ja pierdzielę. Dobra, dobra, daję.
Gra się kończy tak, że wszyscy jadą na Kamczatkę i robią grilla z Putinem? Mhm. Serio? Dziękuję yy, Tobex i dziękuję M R K F. Dzięki, dzięki za wasze primiki. Zachęcam serdecznie, jeżeli ktoś z was nie ma primika, dając suba, oglądacie bez reklam, streamy i tak dalej. Mm, wspieracie też swojego ulubionego twórcę, czyli mnie. Ona tu była. Widziałeś to?
Okej. Okej.
Aha. Coś kurwa czuję, że tędy nie wolno się chyba przeciskać. No ale chuj.
Okej. Okej, to musi być tędy.
Wiedziałem.
Co to jest?
Ja pierdolę. Ja pierdolę. O kurwa. Ale to obrzydliwie kurwa wygląda.
No już. Okej, okej, weź się w garść, Em. Kurwa.
Mhm. O kurwa. O kurwa.
No dalej.
O kurwa. O kurwa. O kurwa. Nie kliknąłem. Hmm. Co odjebałem? Przeżyła. Dobrze to zagrałem. O kurwa.
Kurde, co jest?
Puśćcie mnie! Puśćcie mnie!
Otwieramy już!
To M!
Kurwa.
Zamknij drzwi, może słyszysz? Zamknij!
Em, wszystko w porządku?
Myślałam, że już po mnie.
Krzyczałaś, jakby cię kto gonił.
Wszystko gra?
Czy nic ci się nie stało?
Coś tam było!
Gdzie jest Matt?
Spokojnie, usiądź, spokojnie. Słuchajcie, tam coś jest!
Rozdzieliliście się?
Potwór, jakiś potwór!
Co?
Hmm.
O czym ty mówisz, co?
Mówiłam już, tam coś jest.
Aż spokojnie, to Josh, to wszystko Josh.
Nie, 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 posłuchajcie.
Związaliśmy go, już ci nic nie zrobi.
Nie, coś mnie goniło i to nie był człowiek.
Czekaj. Em, powiesz nam, co się dokładnie stało?
Przecież właśnie próbuję. Weszliśmy na wieżę i... I przewróciła się, cała wieża zwaliła się prosto do kopalni.
Ej, ej, czekaj, jakiej kopalni?
Pełno tu szybów górniczych, cała góra jest nimi naszpikowana, no i padliśmy tam po zawaleniu wieży.
Nie rozumiem, jak to wieża się zawaliła? Jak to się stało?
Hmm.
No i błądziłam po tej kopalni, było ciemno, ale znalazłam ten stos i tam była... Była głowa Beth.
Zaraz, że co?
Głowa Beth, znalazłam ją.
O mój Boże.
Kurwa, co?
Mówisz poważnie?
Tak, poważnie! One chyba tam wpadły.
O Jezu Chryste.
Ale najgorsze jest to, że Hanna raczej nie zginęła. Nie od razu, nie od upadku.
Że co? O, o czym ty mówisz?
Sama już nie wiem, ale ona chyba tam była. Głodowała całymi tygodniami. Kiedy my szukaliśmy jej na górze, no nie wiedzieliśmy.
To straszne.
Słuchajcie mnie, na wieży było radio i udało nam się z kimś połączyć, ale zaraz po tym cała ta wieża się zawaliła.
Em! Udało ci się.
O Boże, Mike!
Ledwo, ledwo.
Co z Matem?
No właśnie, próbujemy się dowiedzieć.
No, no i jest jeszcze ten potwór, który ją gonił.
Jest roztrzęsiona, ludzie. Emily. Hej, Em.
Wow.
Kto to kurwa jest?
Josh?
Jess?
Na pewno nie Jess.
Oho. Nie no, wątpię, że to ten potwór, kurwa.
Przepraszam, a więc kto?
Nie wiem, powinniśmy to sprawdzić.
Będę cię krył.
Dobra.
Kurwa, to jest ten ziomek z, mu z płomieniem.
Ty, weź pożycz mi pistolet, co? Możesz każdego wziąć na ładne oczy albo załatwić go, wiesz, mięśniami. Ja muszę mieć spluwę.
Sorry, brachu, nie ma takiej opcji. Nie po tym, co odwaliłeś w szopie.
Stary, próbowałem chronić twój tyłek.
No, a teraz dla odmiany ja będę chronił twój.
Okej. Otwieram drzwi. Gotowy?
Kurwa.
Kurde. Ani kroku dalej, koleś. Stój! Stój, kurwa. Stój. A, co jest? Dobra, wygrałeś. Tylko bez nerwów, staruszku.
Niech się wszyscy wreszcie uspokoją. A teraz przejdźcie tam. No dalej już. Dajcie powiedzieć, po co tu przyszedłem.
Kurwa, co jest?
Jestem tutaj, żeby wam powiedzieć, z czym się na tej górze mierzycie. Nie powinniście byli tu wracać. Po co to zrobiliście po tym, co się stało w zeszłym roku?
Chodzi ci o Hannah i Beth?
No właśnie, skąd wiesz, jeśli nie jesteś zamieszany?
Albo odpowiedzialny.
Dajcie sobie na wstrzymanie. Nie podoba mi się to, że kręcicie się tutaj po mojej górze.
Twojej górze. Ha. No, ciekawe, co by na to powiedzieli Waszyngtonowie.
<laughs> Rzeczywiście, góra nie należy do mnie, to prawda. Do Waszyngtonów niestety też nie. Bo widzicie, ta góra należy do Wendigo.
Kogo?
Ty, o czym on mówi?
Co kurwa?
Co to jest Wendigo?
Dajcie mu mówić.
Chyba nie ma innej opcji.
Słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzać. Możecie mi wierzyć lub nie, mam to gdzieś. Chcę, żebyście wiedzieli. Od dawna mi to ciąży.
I co? Mówiłem. Jest winny. Ma coś na sumieniu.
Zamknij się, Mike.
Widzicie, w tych górach czai się przerażające zło. Okrutny duch Wendigo zostaje uwolniony, ilekroć ktoś w tych lasach popełnia akt kanibalizmu.
O kurwa.
O kurde.
Ja pierdolę.
Musicie znaleźć jakieś bezpieczne miejsce.
Piwnica chyba się nada.
Okej, zejdźcie tam szybko, wszyscy i czekajcie.
Co? Czemu? Jak długo?
Do świtu.
Ludzie, zostawiłem Josha, gdy usłyszałem krzyk M.
Gdzie niby został?
W szopie.
A, to już po nim, nie żyje.
Nie, to niemożliwe. Przed chwilą z nim byliśmy.
A tu wszystko zmienia się w mgnieniu oka.
Nie, nie pozwolę, żeby coś jeszcze mu się stało.
Coś jeszcze? Co? O, o czym ty mówisz?
A...
Chris, cicho.
Uderzyłem go. Myśleliśmy, że zabił Jess. Dałem mu się sprowokować i walnąłem go w głowę.
Chris!
Może sobie zasłużył.
Nieważne, nie możemy go tak zostawić.
No to pójdę z tobą.
Nie potrzebuję pomocy.
Zginiesz, jeśli pójdziesz sam. A reszta z was do piwnicy szybko i bez brawury.
Niech będzie.
Macie nie wychodzić, póki nie wrócimy.
Aha.
Widzę, że kompletnie nie rozumiesz powagi sytuacji.
No, a jednak idę po Josha, nieprawdaż?
Nie, to ja idę po Josha. Ty masz mi tylko pomagać. Rozumiemy się?
A... Ta. Chyba ta.
Po prostu musisz iść za mną i robić wszystko, co ci każę.
Kurwa mać, ale pojebana akcja. Dziadek ma tyle testosteronu kurwa, w tej grze, co ten
Pamiętaj, tym końcem w stronę tego chcesz zabić.
Człowieku, przecież strzelać, tak?
kurwa Josh nie ma.
Nie, nie umiesz.
Tak? No skąd wiesz?
Zaufaj mi, wiem.
<clears throat> Oho. Ona się za nim gapi, a on jej w łeb przypierdolił.
Słuchaj, jesteś jakby ekspertem od tych rzeczy. A powiedz mi, a o czym właściwie powinienem wiedzieć?
Że masz być ostrożny i trzymać się z tyłu.
Aha.
Czyli ile razy musiałbym trafić takiego potwora, żeby go zabić?
Strzelałbyś do usranej śmierci.
To w ogóle nie da się ich tym zabić?
Mhm.
Nie, ale da się je spowolnić.
No to czym je niby zabić?
Nie lubią ognia.
No ja też nie przepadam.
Mm.
Boją się go panicznie i może je zabić. Ich skóra jest twarda. Twarda jak pancerz.
O kurwa.
Chyba ją najpierw przypalisz.
Ja pierdolę.
<laughs> Jaka wiadomość na czacie.
A jakie są te potwory?
Ale bym wyjebał jakiejś kobiecie.
Znaczy są szalone i odstawiają dziwne akcje, czy, czy da się jakoś przewidzieć ich zachowanie?
Ach, mają pewne wzorce zachowań, jak zwierzęta czy ludzie.
Nie no, z reguły ludzie, którzy piszą, że wyjebali kobiecie, to jak
Czyli mają jakiś grafik czy coś?
No, polują tylko w nocy.
podchodzi do nich laska, to się pocą i stresują i mówią takim głosikiem typu cześć,
A, no czemu?
Nie pytałem.
serio chcesz ze, ze mną po, porozmawiać?
To są jakieś triki na Wendigo? W stylu natrzyj się czosnkiem, to cię nie wyczują, czy coś takiego?
Gównem się natrzyj, kurwa.
Wyczują, wyczują.
Na coś innego w tym guście?
Nie zobaczą cię, jeśli się nie ruszysz. Jak u żab.
Aha.
<laughs> Ich wzrok bazuje na wykrywaniu.
Kurde, co tu się działo? Nie ma go! Spóźniliśmy się.
Vertigo.
Cicho.
Zbieramy się stąd. I to już.
Musimy znaleźć Josha, może jeszcze żyje.
<laughs> Najpierw Wendigo skutecznie cię unieruchomi. Potem obedrze ze skóry całe twoje ciało. Ale nie martw się. Zadba o to, żebyś przeżył i był świadkiem tego, jak po kolei pożera twoje organy, jeden po drugim.
Kurwa.
Czyli do schroniska.
Rusz się. Wciąż mogą tu być.
A, czekaj!
Oho.
Stój! Bądź bardzo cicho.
Kurwa. Dobra.
Bieger! Ruchy! Już! Już!
Ja pierdolę, kurwa, co to jest?
Jej! Już!
Ożeż, kurwa!
Mają nas tu jak na talerzu. Musimy zmiatać!
Ja pierdolę. I chuj po dziadku, kurwa.
O kurwa.
Czemu tych potworów jest parę, a nie jeden?
Żryj to!
I teraz, kurwa.
Aż, aż!
Co jest? Co ta kurwa robi pana, kurwa?
Aż to coś...
Ja pierdolę. I kurwa po Chrisie.
Aż! Aż! O ja pier...
O mój Boże.
O Jezu. Matko.
A czemu on zginął?
Wszystko okej? Dobra. Chodźmy, chodźmy. Chodźmy do piwnicy.
<clears throat> Jakie to jest olbrzymie.
Mike, aż dzięki Bogu.
No co tak długo?
Na górze nie jest dobrze.
Co? W jakim sensie?
Chris e, nie zjawi się.
O nie, nie chce mi się wierzyć.
Ale bym tej aż wypierdolił.
Aż tak mi strasznie przykro.
Okej.
Nie, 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 nic mi nie jest sam.
Może lepiej usiądź. Okej, okej.
A, a co z tym starym dziadem?
Ani śladu.
Wyjebałbym jej.
Jest już po niej.
O Chryste.
Też byście jebali widzowie?
Dobra, to wszystkie drzwi?
Tak.
Jesteś pewna?
Czego szukasz?
Innego wyjścia.
Mike, to nie jest najlepszy pomysł. Powinniśmy zostać tutaj. Do świtu, a może i dłużej. Przynajmniej nic nam tu nie grozi.
O, serio? Zapakowanie jak prezenciki dla tych potworów, żeby miały wesołe i fajne święta?
Przylecą po nas. Rano.
Nie wiesz tego.
Tak właśnie będzie, prawda, Em?
Tak, znaczy... No raczej.
Idę po picie, zaraz wracam.
No to czekajcie. Ja spadam.
Mike, brakuje klucza do kolejki.
Josh. On musi go mieć.
Josh?
To jeden z jego numerów.
Świetnie. Bomba.
Jeśli to cholerstwo dorwało Josha, to epicka chujnia.
No nie wiem, Mike, możliwe, że...
Możliwe, że co?
Że to coś zabrało go do kopalni.
Co?
Widziałam tam na dole naprawdę straszne rzeczy. To coś chyba tam mieszka i...
M? Co?
Jebać to. Dorwę ten klucz prosto z sypialni tej poczwary, a potem wszyscy stąd spadamy.
Dacie Prima?
M, co to za rzeczy?
To chyba torba starego.
Dajcie Prima.
Koleś był przygotowany na wszystko.
Albo Wendigo wam włoży palca w dupę.
Nie do końca.
Co to za miejsce?
O mój Boże.
Zaraz, zaraz, co to?
Byłem tam. Przesrane.
Byłeś?
Niektórzy przeżyli, ale gdzieś tak z piętnastu wcięło. Kręcił się tam jakiś reporter i odkrył, że ktoś to próbował zatuszować.
Michael, a może tak skupmy się na ratowaniu naszych własnych tyłków, dobrze?
Ja tylko mówię, że tutaj dzieją się dziwne rzeczy.
Mhm.
Dla mnie dziwne jest to, że schronisko i sanatorium są połączone tunelem, widzisz?
Mhm.
No tak, tędy wróciłem.
Widziałam to, jak byłam na dole. To coś tu mieszka.
M? M? Co to jest?
Huh?
Co to jest?
Co jest?
Aż.
M? O mój Boże, mój Boże, mój Boże, mój Boże, nie, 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 nie.
To nic takiego, tylko mnie ugryzło i...
Ugryzło cię! Co cię ugryzło?
O kurwa.
No to... Wendigo.
Że co?
To nic takiego, serio, draśnięcie.
Wszystko okej?
Kurwa.
Już nawet nie boli, serio, to... To drobnostka.
Em, jeśli to coś cię ugryzło.
Wiem, co masz na myśli, wszystko gra.
Czyżby?
Tak!
Emily, trzeba cię opatrzyć.
Emily, jeżeli ugryzło cię Wendigo, to możesz zamienić się w jedno z nich.
Ach, to jakiś absurd.
Stary mówi, że to się bierze od zżerania innych. Pamiętasz, powiedział tak.
To na pewno tak działało?
Tak, to się dzieje, jak cię ugryzie. Zmieniasz się w niego i rzucisz się na nas. O Boże, o Boże, o Boże.
Nie możesz tu z nami być.
Co?
Mike!
Musisz odejść.
Jaja sobie robisz?
Narażasz nas wszystkich.
W łeb się walnij!
Emily, nie możesz tu zostać.
Mike, ochłoń trochę, co? Nie wiemy, czy to tak działa. Może to tak naprawdę nic takiego.
Co jest? Co wy odstawiacie?
Tu są drzwi.
Kurwa.
Możesz wyjść po dobroci.
Gówno, prawda? Po prostu chcesz się poczuć lepiej z tym, że skazujesz mnie na śmierć. Dobrze wiesz, że tam jest Wendigo i że rozerwie mnie na strzępy jak i jak...
Dobra, Jezu Boże, proszę! Po prostu idź już stąd!
Ej!
Okej.
Ej, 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 Mike! Spokojnie.
Kurwa.
I co? Zastrzelisz mnie? Mike, mnie?
To jest nasze schronienie, Em!
Proszę.
Nie będziemy tu bezpieczni!
Nie.
Póki tu jesteś!
Nie, nie rób tego!
Naprawdę mi przykro.
Nie no, kurwa. Wypierdolić? Nie, nie no, nie zastrzelę jej.
Kurwa, nie dam rady.
O mój Boże.
Dobrze zrobiłeś.
Oby tak było.
No, oby. Na razie. Kurwa, jebana mać! Miejcie ją na oku. Jak coś z nią będzie nie tak, wiecie, co robić.
Ta.
Hmm.
Siedźcie tu. Okej? Inaczej może być po was. Niedługo wrócę.
O co tu chodzi? Wszystko okej?
Kurwa.
Myślałam, że, że nam jakoś pomoże.
Kto, dziad z miotaczem?
Teraz mamy przesrane.
Nie, słuchajcie, musimy po prostu być twardzi. Musimy sami dać radę.
Chyba nie potrafię.
Aha.
Tu jest napisane, że Wendigo mutują się z ludzi i kiedy polują, potrafią doskonale naśladować swoje ofiary.
Aha.
Od samego zagrożenia zarazić się można od samego ugryzienia przez Wendigo. A nie, to bzdura. Aha, dobra.
O, o nie, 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 nie. O tym, że te... te ukąszenia... I, jeśli cię ukąsi, to nic ci się nie stanie. Nie są w ogóle zaraźliwe.
Pokaż mi to.
Że coś
Ty powiedziała?
Um, to dowodzi, że nic ci nie będzie.
Co takiego?
Nic ci nie będzie.
Nic? Przecież Mike mnie prawie zastrzelił.
Nie zastrzelił cię.
A ta suka mu na to pozwoliła.
Ej, jesteś nie fair. Ona po prostu się bała.
Jak już, to ja się bałam.
Przepraszam. Przepraszam, Emily. Nie wiedziałam, co się stanie. Nikt z nas nie wiedział.
Co? Żadne wytłumaczenie, absolutnie żadne.
Błagam, Emily. Proszę, spróbuj zrozumieć.
Nie chcę cię więcej znać, ty suko.
Kurwa. O kurwa.
Przepraszam. Tak mi strasznie, strasznie przykro.
Kurde. Nożeż ja pierdolę. Musimy dogonić Majka. I to już!
A czemu oni gonią kurwa Majka?
O, Joshua. Trzeba było mnie słuchać. Podjąłeś wybory, które przyniosły śmierć. Naprawdę nie wiem, co jest gorsze. To, że doprowadzałeś do zdarzeń, w których zginęło tylu ludzi, czy to, że pozwoliłeś wydarzyć się tragedii i nie kiwnąłeś nawet zastranym palcem, żeby komuś pomóc. Pamiętasz zeszły rok, a? Jak pozwoliłeś siostrom zginąć? Jak im nie pomogłeś? Jak sparaliżował cię strach o samego siebie, kiedy zbliżało się niebezpieczeństwo. Dbałeś tylko o siebie, Josh. Zawsze dbasz tylko o siebie. Twoja gra potoczyła się bardzo źle. Tak jak twoje siostry, przyjaciele cię opuścili. Jesteś sam.
Kurwa. Ale psychiatra, ty.
Czujesz, jak lodowata stała się twoja samotność? A? Czemu ich skrzywdziłeś? Joshua, czemu ich skrzywdziłeś?
Nie skrzywdzili cię, Joshua, niespecjalnie. Popełnili głupi błąd, przez który owszem zginęły twoje siostry. Ale nie chcieli, żeby to się wydarzyło. Tak już wyszło. I szczerze tego żałowali, przynajmniej dopóki nie zgotowałeś im tego całego piekła. Liczmy, że nie jest za późno na pokutę.
O.
A twoi przyjaciele, o ile wciąż nimi są, ocalą cię przed otchłaniami ciemności.